Zwalson, chcesz posłuchać mojej nowej piosenki?
No spoko, tylko proszę, żeby to nie było coś, co osoba chora psychicznie namalowałaby własnym gównem na ścianie pokoju psychiatryka, w jakim przebywa.
Ale to jest muza, a nie obraz!
Wiem, wiem, ogólnie mówię.
Dobra, puszczam. Jestem Pojebson, yo, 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 zarabiam kasę, yo, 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 rapuję sobie, yo, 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 ktoś mnie nie lubi, to go pokonuję. I jak? Dobre?
Ale syf!
Co?
Yy, miałem na myśli zajebiasy, no, dojebane!
Hehe, dzięki.
Ej, Kląkaj, słyszałeś, jaki Pojebson ściek nagrał?
Tak, pokazywał mi. Okłamałem, że dobre, żeby mu nie robić przykrości.
Ja też.
Zwalson, Kląkaj, nie uwierzycie!
No co się znowu stało?
Zagram koncert przed setkami tysięcy ludzi!
Te swoje gówno, y, to znaczy bardzo dobrą muzykę, zagrasz przed ludźmi?
No znaczy oni nawet nie słuchali mojej muzy, oni mają to w dupie. Mówili, że jak będzie dobre, to mi zapłacą, nie? Hehe, ale przecież moja muzyka jest zajebista, więc nie mam się czego bać.
Kląkaj, przecież Pojebson zrobi nam wstyd na tym swoim koncercie. Musisz w końcu powiedzieć Pojebsonowi prawdę, że jego muza to syf. No ale ja nie chcę, żeby mojemu przyjacielowi było smutno.
Jeśli chcesz zapobiec jego występowi przed setkami tysięcy ludzi i zrobienie nam wstydu, to musisz!
Ach, no dobra, wyjawię mu prawdę. Pojebson, muszę ci coś powiedzieć.
Co?
Twoja muza to śmieci. Twoja muza to śmieci. Twoja muza to śmieci. Twoja muza to śmieci.
Cy, co? Ale... Ale jak to? Co? Myślałem, że jestem wybitnym raperem.
Yy, no sorry, jeśli cię rozczarowałem.
Ty obesrany, śmierdzący, pierdzący szmaciarzu jeden!
Pojebson, a ty gdzie idziesz?
Jadę na ten festiwal zagrać mój koncert.
Przecież już wiesz, że twoja muza to syf!
Nie, moja muza jest zajebista! Specjalnie powiedzieliście, że słaba, bo mi zazdrościcie i nie chcecie, żebym wystąpił!
No jak to ci zazdrościmy? Przecież to jest taki ściek, że masakra!
Weźcie, przestańcie kłamać, wiem, że moja muzyka jest zajebista, a wy mi zazdrościcie. Nie jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Nara, widzimy się na koncercie.
Nie no, to nie może być jakiś duży festiwal. Włączmy telewizor, zobaczmy, czy coś o tym mówią.
Sensacyjne wiadomości. Już niedługo we Wrocławiu odbędzie się Wielki Wrocławski Festiwal Muzyki, na którym ma zagrać raper Pojebson. Wszystkie bilety zostały już wyprzedane. Sprzedano ich łącznie sto tysięcy.
To aż taki duży jest ten festiwal, na którym ma zagrać Pojebson?
Nie znamy jeszcze muzyki Pojebsona, ale jesteśmy jej bardzo ciekawi i bardzo chcemy jej posłuchać. Na koncercie będą go wspierać jego najlepsi przyjaciele, Zwalson i Kląkaj.
Nie, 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 nie. On naprawdę im o nas powiedział?
Jak on tam wyjdzie i zagra swoje gówno, to my będziemy mieli wstyd do końca życia.
Racja, Kląkaj. Nie możemy pozwolić, żeby ten koncert mu się udał!
Dziękuję wam wszystkim, a teraz zaśpiewam wam moją pierwszą piosenkę.
Ja, spóźniliśmy się.
Pojechałem do Stonki, kupiłem dużo dildosów, brutalnie zgwałciłem panią od wosu. Mam prawo do robienia sosu, rucham dziwkę z Barbadosu. Mikołaj rozsyła całą szkołę, wpierdam se zozole, mucha wali konia na moim czole. A, doszedłem! Spuszczam się do gołębia, odleciał. Rozerwałem se mo***nę. Rozpierdalam wszystkich, to jest doł. Ruchałem dziadka tak mocno na kiblu, że miał zawał.
Sensacyjne wiadomości! Muzyka zagrana na wrocławskim festiwalu muzyki była tak chujowa, że wszyscy pouciekali. Jak skomentuje to Krzysztof Krótkofiuty, organizator wydarzenia?
No, że się nie dziwię, że wszyscy pouciekali, no.
A jak skomentuje to Pojebson, który zagrał na festiwalu?
<laughs> Czyli Zwalson i Kląkaj mieli rację. Moja muzyka rzeczywiście jest chujowa. <laughs>
A jak skomentują to Zwalson i Kląkaj, przyjaciele Pojebsona? Ej, Zwalson, Kląkaj, gdzie jesteście? Halo? No trudno, nie ma ich.